A w naszym studiu już doktor nauk ekonomicznych i będziemy liczyć. Liczyć dni do urlopu i liczyć, ile dni urlopu potrzebujemy, żeby dobrze wypocząć.
Marta, ile?
<laughs> Tak, 21?
Powiedziałabym, to zależy. Przede wszystkim witam serdecznie wszystkich i bardzo miło mi, że mogę tutaj dzisiaj być z Państwem.
Ewa Michalik, bo tego nie powiedziałam, tak?
Ale ty mnie nie zrozumiałeś, jak chciałem zapytać, za ile po prostu masz urlop do urlopu.
<laughs> A ile, aha, ile do urlopu?
No, każdy chyba liczy.
Każdy liczy i to wszystko zależy, tak? Wiele osób ma tylko tą okazję skorzystać z urlopu jeden raz w ciągu roku. Niektórzy mają częściej razy taką możliwość. Natomiast no, standardowo jest to około tych 14 dni, tak? Optymalnie z punktu widzenia naszego wypoczynku, takiej efektywnej regeneracji, wspaniale by było, gdyby to mogło być właśnie 21 dni. Ale myślę, że tutaj kluczowe będzie to, w jaki sposób się będziemy przygotowywać do tego urlopu i przede wszystkim jak będziemy korzystać z tego wolnego czasu. Bo nie liczy się też ilość, tylko jakość.
Przede wszystkim jakość, tak? Bo jeśli mamy tylko 7 dni do dyspozycji, często wylatujemy właśnie z lotniska na taki standardowy siedmiodniowy urlop i też trzeba wyciągnąć z tego jakość, ponieważ no, wypadałoby wrócić po urlopie wypoczętym. To jak to zrobić w takim razie?
Jak się do tego przygotować?
No, zaczęłabym od takiego rozsądnego przygotowania się właśnie do urlopu. Urlop no, zdecydowanie warto zaplanować wcześniej. Zaplanować go pod różnym kątem. Przede wszystkim, co my chcemy zrobić w trakcie urlopu. Niby takie banalne stwierdzenie, aczkolwiek no, może rodzić pewne nieporozumienia. Przede wszystkim, czy to ma być taki aktywny wypoczynek, czy chcemy ten czas spędzić na przykład na zwiedzaniu, a być może na takim typowym relaksie, odpoczynku i nic nie robieniu. Więc przede wszystkim powiedziałabym, to jest kluczowe. Następnie, gdzie my chcemy pojechać, tak? No bo jeżeli będziemy mieli trochę rozbieżne cele, tutaj góry, tutaj morze, tutaj jakieś inne okoliczności przyrody, warto też się nad tym wcześniej zastanowić. Więc takie przygotowanie od kwestii tych najbardziej podstawowych. Następnie, jeżeli planujemy urlop, warto sobie już też przygotować wcześniej takie nawet formalne, najprostsze kwestie, jak chociażby paszport, żeby nie robić tego na ostatnią chwilę, jeżeli oczywiście taki dokument jest nam potrzebny. Czyli te wszystkie kwestie takie formalne, ubezpieczenia, paszport, inne kwestie.
Warto po prostu mieć wcześniej przygotowane. Kolejna kwestia to w jaki sposób przygotujemy w pracy, tak? Czy naszych współpracowników, być może przełożonych, w jaki sposób, czyli czy będziemy mieli jakieś zastępstwo. No, najbardziej optymalnie jest oczywiście pozamykać wszystkie tematy przed wyjazdem, tak żeby jechać na ten urlop rzeczywiście ze spokojną głową. Natomiast oczywiście nie zawsze wszystko można w taki sposób zrealizować. Czyli tak jak już powiedziałam wcześniej, kwestia zastępstwa, ewentualnie oddelegowania jakichś zadań, jeżeli takie będą, przygotowanie nawet chociażby tego autorespondera w skrzynce mailowej, podanie imienia, nazwiska osoby, do której mogą się ewentualnie nasi, nie wiem, klienci, kontrahenci, inne osoby zwrócić z zapytaniem. Więc na pewno te wszystkie kwestie warto sobie przygotować przed urlopem.
A jaka jest Twoja rada, jeśli chodzi o zabranie ze sobą urządzeń elektronicznych, które są związane z informacjami, do których mogą napływać informacje związane z naszą pracą, czyli telefon, czyli komputer, adres mailowy. Otwierać skrzynkę czy nie otwierać?
No, jako trener mentalny będę zdecydowanie zawsze rekomendować tak zwany detoks informacyjny. My niestety bardzo często po urlopie wracamy jeszcze bardziej zmęczeni niż przed urlopem i to są niestety wyniki też naukowców z różnych zakątków świata, że po prostu nie potrafimy efektywnie wypoczywać. A można rozważyć taką opcję na przykład zamiast ciągłe zaglądanie w social media, na przykład na korzyść poczytania książki chociażby, czy jakiegoś miłego i przyjemnego spaceru. No wtedy gwarantuję, że wrócimy zdecydowanie bardziej wypoczęci.
Jak pogodzić to, że mamy na przykład trzyosobową rodzinę i każdy w tej rodzinie tak naprawdę lubi odpoczywać inaczej? Musimy szukać kompromisu, złotego środka?
Tak, no zdecydowanie zachęcałabym do szukania kompromisu. Oczywiście każdy z nas może mieć te potrzeby inne. Też to będzie zależało, czy na przykład wyjeżdżamy z małymi dziećmi, czy te dzieci są starsze, czy być może tylko ze znajomymi, więc wtedy te potrzeby będą na pewno różne. Natomiast można też, i zachęcam do czegoś takiego, że gdy wyjeżdżamy, nawet z osobami najbliższymi, spróbować zarezerwować sobie czas tylko i wyłącznie dla siebie. Przynajmniej taki minimalny zakres. Załóżmy, niech to będzie godzina dziennie, ale tylko na takie tu i teraz, chociażby na pobycie z samym sobą.
Ta uważność jest niezwykle ważna nie tylko na urlopie, również będąc w pracy. A jeśli mowa o tym urlopie, na ile wcześniej powinniśmy zaplanować urlop, żeby już być w stanie się przygotować, bo to jest właśnie chyba najbardziej męczący okres, ten tydzień przed urlopem, kiedy chcemy wszystko zrealizować, wszystko dopiąć, wszystko zamknąć. Kiedy powinniśmy się zacząć przygotowywać?
No to powiedziałabym też, to zależy, tak? Też na jaki długi urlop wyjeżdżamy, jakiego typu mamy pracę, w jakim charakterze pracujemy, bo niektórzy planują na przykład urlop pół roku wcześniej i to jest jak najbardziej wszystko ok. Niektórzy są bardziej tacy ad hoc, czyli planują po prostu te zadania, te działania na ostatni moment. Natomiast jest taka jedna bardzo ważna rzecz i być może to też będzie bardzo cenna wskazówka, jak planujemy te przygotowania do urlopu, do tego wypoczynku, warto także sobie zaplanować powrót z wypoczynku. Co to oznacza? Między innymi możemy zastosować kilka takich rozwiązań, które oczywiście, jeżeli tylko jest taka możliwość, można wykorzystać. Między innymi, jeżeli mamy takie możliwości, możemy na przykład zaplanować sobie powrót z urlopu w taki sposób, żeby jeszcze mieć tą przestrzeń, ten czas na taki bardziej płynny powrót do rzeczywistości, do pracy, czyli przykładowo jeszcze dodatkowy jeden dzień urlopu, tak? Żeby tak z rozbiegu nie wracać, tylko bardziej na spokojnie. A być może zaplanować powrót z urlopu w taki sposób, że na przykład mamy w krótkiej perspektywie czasu weekend, czyli krótki powrót do pracy i później jeszcze weekend i dopiero od nowego tygodnia z takim nowym ładunkiem sił i energii możemy wracać do tej naszej rzeczywistości, codzienności.
I tak to chyba też powinno wyglądać przed urlopem, ja ci powiem szczerze. I przyznam się szczerze, ja przed urlopem muszę się wyspać, przynajmniej jeden dzień. To jest taki must have.
I po urlopie również.
Tak, jak najbardziej.
Zwłaszcza jeśli zmieniamy strefę <laughs> klimatyczną.
Tyczno.
Tak, no to już są w ogóle inne okoliczności, ale nawet w takim normalnym trybie to ten nasz mózg potrzebuje trochę, żeby się przestawić i przestroić.
Jeśli mamy ze sobą tutaj w studiu specjalistę, trenerkę mentalną, to muszę zadać jeszcze pytanie, czy lepiej zaserwować sobie na przykład taki 3-tygodniowy urlop raz w roku, czy 3 razy wybrać się na tydzień?
No optymalnie to by było, byłaby taka sytuacja, gdybyśmy mogli aktywnie wypoczywać, tak powiedzmy raz na kwartał, nawet w jakimś krótkim okresie czasu, ale żeby jednak odpocząć, tak? Tylko to, co mówiliśmy na samym początku, liczy się też może nie koniecznie ta ilość, tylko jakość, tak? Tego wolnego czasu.
I właśnie korzystając z usług lotniska, to takie krótkie wypady też są możliwe, ponieważ dotarcie na przykład do odległych Włoch może zajmować nam 2 godziny lub 17 na przykład. <laughs> Także lotnisko akurat tutaj może to ułatwić.
To prawda. Bo podróż też bywa męcząca, tak? My gdzieś chyba przyzwyczajamy się coraz bardziej do tego, że chcemy żyć wygodniej i taka podróż trwająca na przykład samochodem do Chorwacji nawet te kilkanaście godzin, no może już na początku troszeczkę nas zdenerwować i gdzieś zniechęcić do odpoczynku.
No to też zależy, niektóre osoby nie lubią latać albo nie mogą po prostu, tak? Dla nich będzie optymalna podróż znowu samolotem. Natomiast zdecydowanie więcej mamy aktualnie tych możliwości. Niejednokrotnie podróż samolotem będzie zdecydowanie szybsza, wygodniejsza, a nawet czasem tańsza.
Czyli podsumowując, każdy musi zastanowić się, co jest optymalne dla niego, zarówno w zakresie długości urlopu, na co może sobie pozwolić, tak jak i w wybraniu środka lokomocji. Myślę, że to w ten sposób i warto skorzystać z usług trenera mentalnego, który zaplanuje wymarzony urlop dostosowany do naszych potrzeb i marzeń. Tak myślę.
Tutaj jeszcze jako puenta, ja bym powiedziała na sam koniec takie zdanie.
Zgadzam się.
Covey określił 7 nawyków skutecznego działania i właśnie te tak zwane ostrzenie piły, czyli ten odpoczynek, to jest jeden z najważniejszych nawyków, który wpływa na naszą efektywność, bo jeżeli będziemy przemęczeni, przebodźcowani, no to w tym momencie no niewiele zdziałamy.
Lepiej sobie odpuścić, naładować baterię i później wrócić do pracy
Dokładnie.
Ruszyć do działania ponownie.
ze zdwojoną siłą, dokładnie. Ewo, ogromne dzięki za wizytę w naszym telewizyjnym studiu w tak ważnym temacie, bo temat urlopu jest chyba jednym z najważniejszych w najbliższych 2 miesiącach, także trzeba go poruszać.
Wszyscy o nim myślą, wszyscy go potrzebują.
<laughs>
Drodzy Państwo, urlop już niebawem, jeżeli jesteście jeszcze przed wakacjami, to w komentarzach możecie pochwalić się, gdzie polecicie.